Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, w kolejnym odcinku z gry Dying Light 2 Stay Human na naszym kanale. Kontynuuję historię była przygoda w dodatku Bloody Ties. I co? Adisa te portrety zostawił. Ja nie wiem, po jakiego grzyba on tu przyszedł, ale portret jeden leży na terenach niczyich przy chemii. Zostały nam 4 portrety jeszcze do znalezienia. Mam akurat tą mapkę, na mapce wszystko jest oznaczone. A ja mam na telefonie jeszcze wygodniejszą mapkę. A, no tak, bo tu normalnie zapomniałem, że to jest ten teren zniszczony. Dziękuję, Panie Boże, żeś mnie wypuścił. No, jakimś cudem on to wyniósł do za Księksią. Księksią siedzi tu. A, Sprinter był, chyba umył dupę. Wyniósł to gdzieś za ten, tutaj, za te tereny. Po co, na co to komu, nie wiem. Kurde, nie dolecę. A może jednak? O, jest portret. Jest też kryjówka nocnego biegacza, w której nigdy mnie nie było w sumie. A tu dalej autobus. A to w tej chyba byłem. Ja serio nie wiem, po jakiego grzyba on to wyniósł tam. On ten portret zgubił, czy jak? I ja nawet nie pytam, po co on go tu wyniósł.
Muszę przyznać, że Adisa ma talent.
No, kolejny portret gdzie się znajduje? Okej, kolejny portret znajduje się na Old Villedor. Więc już się tam będziemy teleportować.
Okej, dokładniej tu. No nie wiem. Ten dodatek mi trochę już dłuży, chociaż jest super jednocześnie, ale te misje poboczne poza walkami są naprawdę irytujące, ale je robię, bo robię w sumie. Jakby on, nie bawię się aż tak źle przy tym.
Wszystkie wyzwania wygrywają teraz jakieś dwie przygłędy.
Te dwie przybłędy, o których mówił, to mówił chyba o nas i o Chiro.
Przydałoby się parę pomidorów.
No, bo błąd w muzyce zaczęła się od nowa, mimo że nie trzeba było. Czy to jest kwiatowy dom? Ty gruby! Kurwa. Normalnie tutaj niczego takiego nie ma. Ale tutaj mieszkała taka starowinka, która... Był z nią wątek na bazarze jeszcze.
To chyba portret Adisy.
Chuj ci da. Ona mieszkała na coś tam było na bazarze i się okazał gościu. Zawsze jej przynosił róże i miał taki ból, że w sumie tego już nie robił, co nie, jeszcze przed końcem tej epidemii, tak? I podczas tego już od dawna nie przychodziła i kazał przynieść tam to róża, a to się okazało, że to była jego matka, która kiedyś go oddała i nie mogła się z tym pogodzić i widziała go po latach, jeszcze przed wybuchem epidemii, to przychodziła tylko po to, żeby po prostu spędzić chwilę z synem, a on się z nią zakolegował i to była jego ulubiona klientka, to była tak naprawdę jego matka. Taka historyjka. Dobra, w tym punkcie. Łączenie na Trinity. Szpital pewnie będzie, na dachu szpitala, znając życie, co nie?
Że ten Adisa to mu się tak chciało latać? Jednego wieczora zalał drzwi Severusowi i nawalony pół świata tutaj tego ich dostępnego przebieg, w sensie pół świata. Był dosłownie wszędzie. 17:25, tak dla informacji. Dlatego alarm. Życie gangstera, te sprawy trzeba oglądać. Ospano się produkuje, to trzeba to obejrzeć, tak. Przypomnienie. To w ogóle była droga do Kiliana, jak pierwszy raz tędy się szło. O, i tu kiedyś nie potrafiłem zrobić tego wysokiego skoku, przytrzymując R1, bo nie wiedziałem, że tak się da. I tak się dziwiłem, co mi nie wychodzi. O, i domek Kiliana, i to była pierwsza większa walka. Dobre czasy. A potem stamtąd szliśmy tu do tego szpitala przed nami. Inhibitor. Dobra, tak dla informacji sprawdzę, gdzie dokładnie jest ten plakat. Obok. Dobra.
Żartujesz sobie? Nie ma. No to masz.
Jeszcze raz mi to pokaż, gdzie to jest dokładnie na mapie. A, za daleko jestem! To tutaj jest te łączenie. To jest to łączenie budynków. Znaczy łączenie stref. Z daleko w przód wybiegłem.
Znałem tę parę staruszków. Karl i Eli. Kiedyś mieszkali na sklepem.
Michael St. Joseph? Moje dzieło.
Ja nawet nie pytam, jak ty żeś to tu wsadził.
Kolejny portret gladiatora.
A, to była lokacja tego typa, dobra. Wracamy. Czy to jeszcze coś będzie? Profil to był Ogara. Dobra. Do Carnage Hall. No, szybka teleportacja. Szybciej, proszę pana. Ile w ogóle mam znajdziek? Bo to jest 36 całe DLC, 4 nagrania i 32 notatki. Jakiekolwiek. Teraz zebrałem 7. W sensie 6, siódmą za chwilę dostanę jeszcze, tak ciekawostkowo, to wiem akurat nią. Dobra, i zobaczmy, ile ja tego mam. Odtąd się zaczyna Carnage Hall. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 29 na 36. Czekaj, 29, teraz zostanie 30 na 32 z tych i tu są 4 nagrania. Mam wszystkie 4. Czyli brakuje mi w praktyce 20... No, tam już zapomniałem. Brakuje mi chyba dwóch jakoś notatek jeszcze, zaraz jedną dostanę.
Tym razem Bóg okazał się
Czemu wy te drzwi zawsze zamykacie?
Nie no.
Widział go w nocy w mieście.
Uff, już myślałem, że cię złapali.
Nie, skąd? Pracowałem. Dzięki. Teraz muszę się zakraść i je odłożyć. Nikt się nie kapnie.
Powodzenia i... Może odstaw alkohol, co?
W sumie nie wiedziałem, jak ci się odpłacić, ale nagle, kiedy cię nie było, zrobiłem to. Voila!
Viola.
Niezbyt dokładny, wiem. Przepraszam, to przez kaca.
O, plakat zawodnika, Aiden. O. Siła 3 na 5, szybkość 5 na 5, umiejętności bojowe 4 na 5, wydolność 4 na 5. Historia. Pielgrzym przybył do Wielodom niedawno. Lubi parkour, nie znosi wrotek. Okej. Okay. Najbardziej zabójcza w zasięgu ręki, charakterystyczny cios, kopnięcie z wysoka. O, to się zgadza. Chwyt, powolny pielgrzym to martwy pielgrzym. Cytat. A no, no, no. 3, 5, 4, 3, 4. A jak ma na przykład Czacha? 5, 3, 4, 4. Nie, 5, 3, 4, 5. Ogar. 4, 3, 5, 4. Były mistrz boksu. Co mi tu walczył w karniczku od dziecka. Mam teorię, ale to powiem ją już, jak się okaże, czy to prawda, czy nieprawda. Dobra, to co dajmy. Gówno. Jeszcze raz w ogóle wejdźmy tu, zobaczmy, ile mi brakuje jeszcze tych znajdziek. 8, 12, 16, 20, 24, 26, 27, 28. To już nie z tego. 4. 4 znajdźki. Gdzie są 4 znajdźki? Boję się, że mogły być te, które już pominąłem i już do nich nie wrócę. Troszkę. Chyba sobie, nie wiem, za odcinek czy dwa zobaczę, jakich mi jeszcze brakuje.
Kilka lat temu nikt nie walczył na śmierć i
Po prostu.
Co to ma być?
życie.
Przestań się garbić! Głowa do góry! Toż tu... Och, mio Dio. Idźcie już.
Nie wiedziałem, że została tu jeszcze jakaś klasa.
A ja nie sądziłam, że ktoś ją rozpozna. Mam oko na każdego, kto posiada tutaj choć cień talentu. Widziałam, jak walczysz. Próbowałeś kiedyś baletu?
<laughs> Nie przepadam za nim.
Dlaczego? Nie sądzisz, że taniec i walka są podobne?
Może?
Pracowałam w operze od czasów, kiedy była, no wiesz, operą. Miała zdobione mury, a w nich rozbrzmiewała muzyka. Nie możesz tego pamiętać. Widziałam wielu tancerzy, a potem wojowników. Jeśli któryś z moich klientów chciałby zmienić profesję, mogłabym go co nieco nauczyć.
O balecie. To chyba niezbyt przydatne.
Ach, jesteś niezły. Potrzebne ci tylko wprawne oko. Kiedy zmienili moją scenę na te brutalne jamy, znalezienie podobieństw też zajęło mi trochę czasu. Miałam złamane serce. Ale to centrum sztuki na Boga. Nie mogłam pozwolić, żeby je zarżnęli. Jeśli banda krwiożerczych barbarzyńców chce walczyć w mojej operze, to będą to robić jak należy. Och, nie mogłam patrzeć na to, co się działo w pierwszej walce. Młócili się bez ładu i składu, żadnej równowagi. Jasne, umieli się bić. Ale ich technika... O Boże, dopomóż.
Na pewno dobra z ciebie nauczycielka, ale muszę iść. Powodzenia.
Tobie też, skarbie.
Pracowała tutaj jeszcze, jak to nie było Carnage Hall. No, jakiś już większy skład jest.
Tym razem wezmą cię wodzem, co nie?
Dobra, to kończymy i w kolejnym odcinku ruszymy już dalej. Więc co, to byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, pa, widzimy się już w kolejnym odcinku z gry Dying Light 2 Stay Human Bloddy Ties DLC na naszym kanale. Pa, pa! Czekajcie, czekajcie. Kuci, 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 kuci.
Większość z tych wojowników.